Nazywam się Alicja Kurczyna, studiuję na Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi. Tak, w Łodzi. Jestem studentką drugiego roku germanistyki i pierwszego roku anglistyki. Ale ty już będziesz się bronić. To prawda, to prawda, za miesiąc będę bronić się z germanistyki. Jestem nauczycielką angielskiego, niemieckiego i hiszpańskiego. Poza tym jestem też fotografką, brzuchomuszczynią, gram na ukulele. Jestem reżyserem naszych spektakli w szkole językowej. Chyba to wszystko. <laughs> Pracę z dziećmi lubię, dlatego że nigdy nie wiadomo, czym nas zaskoczą i te, my też jako nauczyciele możemy ich zaskakiwać i widzieć to wow na twarzy. Pracuję w szkole językowej, uczę zwykle małe dzieci, ale mam też grupy licealistów i starsze dzieci z podstawówki. Przede wszystkim wykorzystuję mojego przyjaciela Mako. Hello! Jest to moja małpka.
You can open your eyes. Hello!
Bawię się w brzuchomówstwo, a dzieci uwielbiają Mako i bardzo chętnie powtarzają z nią słówka i uczą się z nią piosenek. Również dla dzieci nauczyłam się grać na ukulele, bo dzieci bardzo doceniają muzykę na żywo. Ja też!
I meet my friends, I meet my friends, and we all say.
Moje studia związane są z pedagogiką, jest to anglistyka i germanistyka nauczycielska. Uczymy się o różnych metodach, na przykład dydaktycznych, e, nauczania, które praktycznie od razu jestem w stanie wykorzystać i zobaczyć, co pasuje, co nie. Mieszkam w Sosnowcu, pracuję w Dąbrowie Górniczej, studiuję w Łodzi, uczę się też fotografii w szkole fotograficznej w Poznaniu, więc czasami jestem też w Poznaniu, a czasami przy okazji ferii i wakacji wyjeżdżam za granicę, żeby uczyć dzieci z różnych państw. Studia w A H E dają mi możliwość łączenia dwóch kierunków z pracą. Też mogę wynieść z nich bardzo dużo na zjazdach online. Nie muszę jechać co, co tydzień na przykład do Łodzi, tylko łączę się wygodnie przez komputer, więc mogę się rozwijać w każdym z kierunków.
This view considers communication as the act of sending a message to a receiver.
Nazywam się Alicja Kurczyna i studiuję bez względu na szybkie tempo życia. A ja studiuję bez względu na to, że jestem małpą.